W terenie słabo zurbanizowanym budowa sieci kanalizacji sanitarnej jest nieefektywna, za to sprawdzają się małe przydomowe oczyszczalnie ścieków. Takie rozwiązanie zastosowano przy szkole podstawowej w Biesiadkach. Pomysł sprawdził się, teraz zaplanowano montaż takich urządzeń w gospodarstwach domowych.
Budowa kanalizacji sieciowej na pewno pod kątem ekonomicznym w takich miejscach jest nieuzasadniona. Koszt budowy kanalizacji dla domostw, które są oddalone 300 metrów, pół kilometra, to bardzo duży koszt, kilkakrotnie przewyższający możliwość realizacji przydomowych oczyszczalni ścieków. I dlatego właśnie gmina złożyła wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i na chwilę obecną jesteśmy na etapie negocjacji. W najbliższych miesiącach, myślę, że na przełomie lutego i marca zostanie podpisana umowa, a po podpisaniu umowy będziemy mogli już przystępować do ogłoszenia przetargu i wyłonienia wykonawcy i realizacji.
Władze gminy są przekonane, że pomysł z budową przydomowych oczyszczalni ścieków trafi na podatny grunt i w przyszłości kolejne gospodarstwa domowe zainwestują w takie rozwiązania.
Jeżeli chodzi o liczbę, jest to blisko 110 gospodarstw, dokładnie 108. Jeżeli chodzi o koszty, wstępny koszt to 2 miliony złotych, natomiast mamy nadzieję, że ta kwota będzie zdecydowanie niższa po rozstrzygnięciu postępowania przetargowego. Natomiast jeżeli chodzi o montaż finansowy, to 45% jest to pożyczka z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, 45% dofinansowanie, a 10% to wkład własny mieszkańców.